Hej i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym maja. Ja myślałam, że ten miesiąc będzie troszeczkę lepiej wyglądał, jeżeli chodzi o książki, które uda mi się przeczytać, a okazało się, że przeczytałam ich aż 6, z czego 3 to były audiobooki, 2 to książki fizyczne i jedną przeczytałam w e-booku, więc już Wam o tych książkach mówię. Pierwszą książką, po którą sięgnęłam w maju, byli Zwiadowcy, czyli seria, która jest praktycznie wychwalana przez każdego i wszędzie. Ona jest jedną chyba z najbardziej uwielbianych serii, nie wiem, dziecięcych, młodzieżowych i ja musiałam się przekonać, czy ona też skradnie moje serce, czy tak nie do końca. To, co na pewno zrobiła, to zaintrygowała mnie tym całym światem i tym wszystkim, co się tam dzieje. Na tyle, że na pewno sięgnę po kolejne części i będę próbowała się dowiedzieć i doszukać tej miłości do tej serii, bo na razie serca mojego nie skradła, ale jest potencjał. Ja widzę potencjał w tej serii na to, że ona mi się spodoba, ale po prostu na razie nie uważam, żeby ta pierwsza część była czymś wybitnym i takim wspaniałym, więc zobaczymy, jak się historia będzie rozwijała i na pewno będę Wam mówić. Kolejną książką było tym razem kontynuacja serii, czyli Jesień Ocalałych, czyli kontynuacja Wiosny Zaginionych i Lata Utraconych, czyli tytułów, które totalnie mi się mylą, ale to jest bardzo nieistotne. I jeżeli chodzi o tą pozycję, to ja bawiłam się cudownie, było coś wspaniałego. Przeczytałam tą książkę na raz, nie mogłam się od niej oderwać, nie chciałam się od niej odrywać. Historia totalnie wciągała i jakby rozwinięcie tej historii, rozwiązanie całej tej akcji bardzo mi się spodobało, więc ja jestem jak najbardziej na tak. Uwielbiam tą serię, uwielbiam każdą książkę z osobna i bardzo Wam tą serię polecam. Mam nadzieję, że sięgniecie po nią i się przekonacie może troszeczkę do kryminałów takich luźnych, bo no, można się przy nich naprawdę świetnie bawić i miło spędzić czas, więc tą książkę zdecydowanie mogę Wam polecić, tak samo jak kolejną, czyli niedawną premierę Płoń dla mnie, której ja byłam bardzo ciekawa po tym, jak zobaczyłam tą książkę absolutnie wszędzie. Ona na Instagramie pojawiała mi się co chwila i no bardzo byłam jej ciekawa. Chciałam się przekonać, co tam się dzieje, chciałam się przekonać, czy taka seria fantastyczna, pisana przez polskiego autora mi przypadnie do gustu. No i jak się okazało, jednak tak. Naprawdę wciągałam się w historię, nie chciało mi się od niej odrywać, chciałam się dowiedzieć, jak będzie rozwinięta cała akcja. Tutaj też może pomogło to, że cała akcja właśnie rozwija się w Stanach Zjednoczonych, więc troszeczkę inaczej to wygląda niż jakbyśmy mieli nagle miejsce w Warszawie się działo. Bardzo dobrze się bawiłam przy tej pozycji i nie mogę się już doczekać kolejnej części, bo jestem mega zainteresowana. Jest to coś, co okazuje się, że bardzo dobrze wpisuje się w moje gusta czytelnicze, więc zobaczymy, jak to będzie, kiedy to będzie i jestem bardzo podekscytowana, bo ta książka naprawdę przebiła moje możliwości, moje oczekiwania, jeżeli chodzi o książki, które są bardzo popularne, bo ja się bardzo często na takich książkach zawodzę niestety, a jak się okazało tutaj nie zawsze to się sprawdza, więc git! Pięć Królestw Łupieżcy Niebios to jest książka, którą udało mi się tym razem fizycznie przeczytać w maju.
I bardzo dobrze się przy niej bawiłam. To jest książka autora Baśnioboru, czyli Brandona Mulla, który sam mówi, że ta seria jakby najbardziej przypomina Baśniobór i tu się z tym muszę absolutnie zgodzić. Naprawdę było to coś fajnego, było to coś przyjemnego, takiego lekkiego, ale przy okazji coś, co stworzyło taki świat, którym ja jestem zainteresowana i który ma bardzo dużo możliwości, więc jestem ciekawa kolejnej części, już mam na e-booku ją pobraną, więc na pewno będę niedługo sięgała, bo niestety, ale w tej szacie graficznej jeszcze nie ma kolejnej części, bo ta całkiem niedawno wyszła, dlatego pięknie jest wydana ogólnie ta seria, w sensie okładka jest śliczna w porównaniu do poprzedniej, więc tak, to jest tyle, jeżeli chodzi o tą książkę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, to tu Wam zostawię reading vloga, w którym ją czytałam. Ostatni audiobook w tym filmiku, czyli Niespokojni ludzie, książka, która skradła moje serce. Ja się nasłuchałam trochę o niej i słuchałam tego audiobooka i byłam mega zainteresowana, byłam mega wciągnięta w historię. To było coś, gdzie dużo się nie działo, bo no, praktycznie akcji to tam nie było, ale była to książka, w której mogliśmy bardzo dobrze poznać ludzi i jakby ich psychikę i to mi się bardzo podobało. Zakończenie mnie zmiażdżyło, ja słuchałam jej w pracy i uwierzcie mi, że ja przy zakończeniu tak bardzo powstrzymywałam łzy, że to jest po prostu niemożliwe, ale no zakochałam się w tej książce. Jest to na pewno już jeden z moich ulubieńców tego roku i jakoś tak dziwnie mi jest teraz, bo w tym roku chyba moje serduszko zaczęło zupełnie pałać do zupełnie innej literatury niż wcześniej, bo jak wiecie, moim pierwszym ulubieńcem w tym roku był Zapach domów innych ludzi i teraz to. I to nie są książki, po które zwykle ja sięgałam, więc who am I? Bardzo mi się to podoba i mam nadzieję, że więcej takich książek będzie. Jeżeli macie jakieś takie polecenia takich książek, które mogą mnie zmieść w świecie z nóg, to rzucajcie mi je w komentarzach, bo ja bardzo chętnie je sobie poczytam i jestem mega ciekawa takich książek. Także Niespokojni ludzie to był absolutny hit i cieszę się, że ją przesłuchałam. Na Storytelu też jest dostępny, bo wiem, że wszyscy mówią o tym, że ta książka jest dostępna na BookBeacie. Jeżeli macie Storytela, to tam też się znajduje, więc też możecie sobie jej przesłuchać. I ostatnią książką, którą udało mi się w maju przeczytać, była oczywiście Smocza Straż i Powrót Zabójców Smoków, czyli ostatnia część Smoczej Straży, mojej jednej z ukochanych serii, serii, przy której moje serduszko się cieszyło. Ja uwielbiam tych bohaterów, uwielbiam ten świat, uwielbiam tą akcję, którą autor wykreował. Naprawdę było to coś cudownego i powrót do tej historii naprawdę sprawił mi wielką radość. Bardzo się cieszę, że ją przeczytałam. Tutaj macie też reading vloga, w którym ją czytałam. Czasami ciężko było mi do niej wrócić, w sensie jak już odłożyłam tą książkę, to nie chciałam do niej wracać, właśnie dlatego, że nie chciałam jej kończyć, co jest absolutnie w ogóle fenomenalne, ale Nie mogę Wam przestać polecać tej książki, bo jest cudowna, bo jest wspaniała, uwielbiam ją, więc tak. To jest mój stosik książek, <laughs> który udało mi się przeczytać w maju. Fantastycznie to wygląda, ja wiem. Wiem, że ten filmik był troszeczkę inny niż poprzednie, bo zwykle Wam opowiadam troszeczkę o fabule książki, zanim zacznę Wam mówić swoją opinię, ale stwierdziłam, że tutaj spróbujemy sobie takich szybkich opinii na temat książek, które udało mi się w danym miesiącu przeczytać. Dawajcie znać w komentarzach, która forma Wam bardziej pasuje. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!